Cześć, witam wszystkich z tej strony Jarek. No tak jak jeden z widzów pytał, jestem właśnie w centrum Plaza i idę na seans z Batmanem. Najpierw muszę sobie kupić bilet. Także wjeżdżam sobie teraz ruchomymi schodami. Udaję się do Cinemacity. No i zakupimy, zobaczymy. Z tego co wiem, o piętnastej ma być e, repertuar i mam nadzieję, że uda mi się dostać, że nie będzie oblegane w związku z premierą Batmana. Dobra, moi kochani, jestem już na miejscu. Teraz na czymś takim drukują w ogóle bilety. Bo kasa ta faktyczna jest nieczynna. Byłem sprawdzić tam, no tam, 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 tam za mną gdzieś w oddali, czy są e, plakaty z Batmanem. Nie, ale na szczęście jest jedna osoba, która mi obiecała, że załatwi, załatwiła. Zobaczę się z nią niedługo w Krakowie, więc będziemy mogli się wymienić. No i mam jeszcze pół godziny do seansu, plus dwadzieścia minut reklam. To pewnie zobaczymy się później. Tymczasem idę jeszcze pobuszuję. Może jakąś kolę? Popcorn?
How far are we allowed to go? We fix something that's broken.
To zaczynamy oglądać Batmana.
Until the remedy is worse than the disease.
Trzymajcie się. Dobra, cześć moi kochani. No inny plakat nie mógł być, także jestem już po seansie Batmana. Ja jako fanboy co mogę powiedzieć? No jest zajebisty, ale wrócę do domu, na spokojnie to wszystko sobie przemyślę. Zmontuję to takie krótkie pierdoły, które mi się udało zgrać teraz i, i, i nagram film, moje wrażenia po tym seansie, bo jest parę przemyśleń, parę jakichś takich dla mnie smaczków, czego, coś co zauważyłem, coś co mi nie do końca się może jednak spodobało, ale ogólnie jest mega.